Sara, dlaczego przyjeżdżasz do schroniska z mamą?
Bo, bo jest fajnie.
A dlaczego jest fajnie?
Bo trzeba pomagać pieskom.
Dobrze. Lubisz pieski?
Tak.
A co ci dają pieski?
E, buziaki.
To jest fajne?
Mhm.
Dobra. E, powiedz mi, jak spacerujesz tą drogą, która jest za, za tobą, to jak się czujesz? Co to jest, jak wygląda ta droga? Czy łatwo nią chodzić?
Nie.
Jest niefajna. Byłoby lepiej, żeby ta droga była jakaś taka bardziej prosta.
Prosta.
A co jest potrzebne, żeby ta droga była prosta? Czy to są pieniążki?
Nie. Mhm.
A czy myślisz, że potrzeba dużo tych pieniążków? Byłoby wszystkim lepiej, gdyby ta droga była twarda?
Mhm. Bo wtedy by nie spadli.
Dokładnie tak, bo by nie spadli. Dobra. Sara, chodź, pokażemy wszystkim, jak mniej więcej wygląda droga. Przejdziemy się, dobrze? Pójdziesz przodem?
Oj. E, e, e.
Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Chodź, przejdziemy się kawałeczek. Pokażemy, jak wygląda droga. Dzięki waszym zakupom z kalendarza korabiewickiego udało się wyremontować tą część betonów środkową. Dziękujemy bardzo. Jeszcze potrzebne są pieniążki, fundusze na utwardzenie drogi. No, byłoby naprawdę sympatycznie, gdyby się udało dosprzedać resztę kalendarzy. Starczyłoby właśnie na tą drogę, po której idzie Sara. Oczywiście zbieramy na, e, zbieramy fundusze, jeden procent, e, inne darowizny na tą część betonów, która wymaga również remontu. Chcielibyśmy to robić, zrobić w tym roku. No ale oczywiście to zależy od tego, czy będziemy mieć na to pieniądze, czy też nie. Stąd taka w sumie oczywiście mała prośba do Was, abyście wsparli remont schroniska w dalszej jego części.
Stałem na lodzie.
<laughs> Wiem. Generalnie dlatego potrzebujemy pieniążki na remont tej strony boksów, ponieważ <laughs> no co, no są dziury. Trzeba byłoby je no, załatać, a to wymaga postawienia tych betonów od początku. Szpary są za duże. To jest po prostu dość niebezpieczne. Znaczy dość, no, po prostu niebezpieczne, bo to się po prostu
Długości.
po prostu rozwali.
Czemu tak to działa?
Dziury. Dziury. No, to te boksy po prostu trzeba zrobić też. Dziura na dziurze. Goni dziurę. Siema, Lobo. Cześć, piesiaku.